Miałem sen, piękny sen, w którym LEGO było tanie, dostępne dla wszystkich i mogliśmy sobie na nie pozwolić za każdym razem, kiedy udajemy się do sklepu. Co nie, że fajny sen. Tyle ze śmieszkowania sobie, przejdźmy do konkretów, czyli do serii Dreamzzzz, całkowicie nowego produktu, który LEGO zamierza nam wydać w tym roku. Tak, owszem, robimy już kiedyś film informujący na ten temat, informującym o tym, jakie będziemy dostawać zestawy, kiedy ma seria ta wyjść, ale LEGO wczoraj wypuściło nam bardzo ciekawe 4 trailery Ninjago dotyczące nie do końca, bo tak naprawdę dotyczyło one Dreamzzzz i zostały w nich zaprezentowane w wersji cyfrowej, jak mają mniej więcej wyglądać zestawy, które mają być wydane już w sierpniu tego roku. I wprawne oko, które wie, czego szukać, bez najmniejszego problemu wychwyciło tam co najmniej 6 zestawów, które będą nam wydane. Więc przeanalizujmy te 4 trailery i wychwyćmy oto te zestawy, które mają nam się pojawić. W pierwszym trailerze, który LEGO nam rzuciło, zostało nam pokazane już 3 zestawy, które tam mają być zrobione. Po pierwsze ten piękny królik, na którego grzbiecie jedzie ten nasz ulubiony ninja. Będzie to Easy i króliczek Bunch, który ma zawierać 259 elementów i ma nas kosztować 94 zł 99 groszy. Tego ninja tam ma nie być, bo akurat zamiast niego ma się znaleźć główny bohater Easy, który będzie ujeżdżał tego pięknego króliczka. Drugim zestawem, który możemy zobaczyć akurat w wypadku tego traileru, jest to Mateo i robot z Bloop, który ma nas kosztować 94 zł 99 groszy i ma zawierać 237 elementów. I ostatnim zestawem, który możemy tutaj znaleźć, jest to krokodylowy samochód, który ma zawierać 474 elementy i ma nas kosztować 299 zł 99 groszy. No i drugi trailer, który nam zaprezentowano tutaj, czyli Stajnia Fantastycznych Stworzeń, w którym nasza bohaterka przeżywa przeróżne przygody na pięknych trzech wysepkach, gdzie spotyka piękne fioletowe grzybki, które również będziemy w tych zestawach spotykać, całą masę przeróżnych syrenek, które również będziemy spotykać w tych zestawach i pięknych gryfów, które będą latały nam dookoła. Tutaj akurat nam bardzo ładnie tego zaprezentowało, co dostaniemy w tym zestawie, jak on będzie wyglądał i mniej więcej stylistycznie jakie zwierzęta tam dostaniemy akurat w tym zestawie, który się nazywa Stajnia Fantastycznych Stworzeń, który będzie kosztował 389 zł 99 groszy i będzie zawierał 681 elementów. Teraz pora na mistrza Wu, jego piękny sen, w którym zobaczył żółwią furgonetkę i panią Castillo, która ma nas kosztować 209 zł 99 groszy i ma zawierać aż 434 elementy. Sama żółwia furgonetka na tej grafice prezentuje się bardzo fajnie, do tego ta miła pani starsza, która siedzi i obsługuje tej furgonetce, jest naprawdę bardzo akurat fajnym strzałem i pi razy oko więcej możemy sobie wyobrazić, jak to będzie wyglądało, jak ten żółw będzie zrobiony. Nie spodziewajcie się zrobionego odlewu pełnej głowy żółwia, tak jak w wypadku teraźniejszych smoków jest to robione z Ninjago, bo LEGO bankowo i powtórzy ten sam produkt, oddając nam w nasze ręce akurat tą żółwią furgonetkę. Do tego cała masa fajnych grafik, które będą naklejkami i dobre minifigurki, co będą stanowiły akurat clue tego wszystkiego. <coughs> No i ostatni, czwarty sen to chyba Zane'a, bo to jedyne dwie postaci, jakie kojarzę z Ninjago, Wu i Zane, tylko ich imiona zawsze pamiętam. Zostały zaprezentowane nam dwa największe zestawy, które będą wydane z tej serii. A mowa tu o kosmicznym autobusie Pana Oza plus statek koszmarnego rekina. Kosmiczny autobus Pana Oza ma nas kosztować 469 zł 99 groszy i ma on zawierać 878 elementów, a statek koszmarnego rekina ma nas kosztować 649 zł 99 groszy i ma zawierać 1389 elementów. Wykonanie autobusu jest bardzo ciekawe, intrygujące. Dostajemy tutaj taki oto furgonetkę szkolną przerobioną na samolot kosmiczny, który ma umożliwienie przeżywania przeróżnych przygód z całą masą się na środku, ale najważniejsza jest postać, która siedzi na samym przodzie tego autobusu. Mowa tutaj o małpce Ozie, która ma kierować nam akurat tym autobusem i dowieźć nas do przeróżnych przygód, które będziemy przeżywać. Sama małpka prezentuje się naprawdę bardzo ciekawie i ma fajnie wykonaną główkę, co dla mnie to jest naprawdę kwintesencją główka, którą tutaj dostajemy. Ale i również trzeba wspomnieć o tym statku koszmarnego rekina, który będzie miał na pewno zrobiony bardzo fajny odlew głowy rekina z samego przodu i będzie bardzo ciekawą konstrukcją, którą będziemy mogli się dorzucić również do naszej kolekcji. Prezentuje się na tych grafikach te obydwa modele bardzo ciekawie. Dodatkowo, jak przybliżymy sobie pewną scenę w tym trailerze, jesteśmy w stanie dostrzec również naczelnego złola, który akurat będzie odpowiadał za wszelkie cuda niewidy, które będą akurat działy się w tej serii. I możemy stwierdzić, że przypomina on lekko Eredina z Wiedźmina. Może być to kolejna bardzo fajna, która będzie dorzucona do akurat tej kolekcji. Ale jak poczekamy do samego końca tych trailerów, zobaczymy odnośnik do pięknej strony, na którą możemy wejść, a na tej stronie przywitają nas śpiący bohaterowie i odliczanie do samych premiery oficjalnej tych zestawów i kiedy zostanie to wszystko zaprezentowane przez LEGO. Same projekty graficzne tych produktów prezentują się bardzo ciekawie, to sobie nie okłamujmy, są one fajne i miejmy nadzieję, że nie będą one za bardzo odbiegać do ostatecznego tego, co dostajemy. Jest tutaj to coś, jest tutaj na pewno bardzo fajnie wykonany design stylistyczny, który przyciągnie dużą ilość odbiorców, zarówno młodszych, jak i starszych, bo kto nie chce dostać pięknego żółwia ze sklepem na plecach lub ewentualnie niebieskiego królika, który hopsa sobie tu i tam, albo fioletowych grzybków. Zabrzmiało to dziwnie, ale kto by nie chciał fioletowych grzybków dostać, co nie? Jak na razie pozostajemy poczekać do maja, kiedy te zestawy mają być zaprezentowane i będziemy mogli w pełni docenić kunszt tego, co LEGO chce nam wydać. A jak na razie dziękuję bardzo za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie!